Cześć, tu TMR i dziś wyjątkowy unboxing, mianowicie mojego pierwszego modelu Artist Resin prosto od artysty. W tym wypadku jest to żywica od Three Slavic Horses. I bez gadania zabieramy się do otwierania. Tak. I o rany, dostałam gratisik. Spójrzcie, dostałam mini medalion. I jejku, to jest Achałtekin. Kocham achałtekiny, to jest moja ulubiona rasa. Taki słodki mini medalionik. Kurczę, czy mi się uda złapać tutaj szczegóły? Bardzo dziękuję. Ogólnie kupiłam już ten model w sierpniu, ale musiałam trochę na niego poczekać. Ale naprawdę nie żałuję. Zobaczymy zaraz, jak wygląda na żywo, bo na zdjęciach jest cudowny. I bardzo dziękuję za taki miły gratisik. I tu jeszcze achałtekinek, po prostu love. <laughs> Tak. Może część z Was wie, jaki model kupiłam. Tak. Wiadomo, już wiecie, co to jest za model. Jest to Edwin. Ogier gorącokrwisty w skali 1 do 18. Kopia numer 23. I tutaj jest autograf, ogólnie podpis. Taki bardzo fajny certyfikat na takiej krepowanej jakby, nie wiem, jak to się nazywa. No i tutaj mamy wizytówki. Możecie sobie tutaj zobaczyć, gdzie można ją znaleźć. Takie fajne wizytóweczki. I tutaj jest model. Błagam, żeby był cały. Tak. Kurczę, ostrość mi się nie chce złapać, przepraszam. No. Chwila. O rany, już widzę. Już widzę te piękne ciałko. Troszkę preppingu będzie, ale no. Bez zabawy nie ma rezultatów. <laughs> Tak. Między nóżkami ma taką bibułkę. I na pysiu ma sraj taśmę. Dobra, delikatnie otworzę, żeby nie ułamać mu uszu. W tej chwili wygląda jak jakiś Mohamed. Tak, udało się, przyszedł cały. Taki jest piękny. No po prostu cudo nad cudami. <laughs> Serio. Ten mnie wyjątkowo urzekł, więc postanowiłam, że kurczę, musi być kiedyś ten pierwszy raz i kupię tą arkę. Taki jest piękny, spójrzcie na te detale, po prostu cudo. Jest genialnie wykonany, naprawdę. Jest leciutki.
Porównam Wam może tutaj z jakimś może modelem. Na przykład z Fullbloodem Schleich. No wiadomo, jest troszeczkę większy. No i jest to skala mniej więcej kolekta. Myślę, że nawet taki sam będzie. Taki większy troszkę. I po prostu wow. <laughs> Jest świetny. Będzie sobie stał tutaj tak honorowo. Zaraz tego stąd zabiorę. No i ja już mam dla niego plan maści. Będzie on taki gniado jabłkowity. W takiej maści, jak mają achałtekiny. No i będzie miał na imię Wezyr, jakoś mi tak bardzo pasuje do niego. Więc no, ale na razie nie będę go malować. Jednak pierw chcę poćwiczyć tą maść na innych modelach, żeby go po prostu nie skopać. Także tak. <laughs> A Wam bardzo dziękuję za uwagę. Piszcie mi, co o nim myślicie. Może ktoś z Was też go ma. Jeśli nie, to bardzo, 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 bardzo polecam. W tej chwili jest to mój ulubiony model w kolekcji na bank. A tymczasem, no, jeszcze raz bardzo dziękuję za niego oraz za śliczny gratisik. Dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!